Częstym błędem, który widzę na co dzień na siłowni, jest powielanie tych samych ruchów podczas treningu. Przykład? Trening pleców. Pierwsze ćwiczenie wiosłowanie na maszynie, drugie ćwiczonko wiosłowanie w opadzie tułowia sztangą i trzecie ćwiczenie wiosłowanie w oparciu o ławkę. Mamy trzy ćwiczenia, które są ruchem wiosłowania, angażują podobne mięśnie. Niby to są inne ćwiczenia, używamy innych sprzętów, a ruch jest tak czy siak do siebie zbliżony bądź taki sam. Warto dobierać ćwiczenia tak, aby przepracować różne obszary. W jaki sposób ja układam trening pleców? Na początek dajemy sobie podciąganie na drążku, drugie jakieś ćwiczenie wiosłowania, czy to w opadzie tułowia, czy to na maszynie. Trzecie ruch odwrotnych rozpiętek też, czy to w oparciu o ławkę skośną, czy też na maszynie. Taki dobór ćwiczeń pozwoli Wam przepracować całe plecy. Oczywiście możesz wiosłować w jednym ćwiczeniu pod chwytem, w drugim nachwytem. Zaangażujesz w ten sposób inne aktony mięśni, a dla większości osób rekreacyjnych lepszym wyborem będzie przepracowanie pleców w różnych ruchach. Daj znać w komentarzu, jakie jest Twoje zdanie na ten temat. Czy się z nim zgadzasz, czy nie. Jeżeli nie, to napisz, jak Ty do tego tematu podchodzisz. Pozdro.